Pewnie nie jeden raz słyszeliśmy o takim bardzo trudnym stanie duszy, stanie człowieka, o acedii. Już słynni ojcowie Kościoła, ojcowie pustyni, święci pisali o takim momencie bardzo trudnym w życiu, kiedy człowiek jest zmęczony, ociężały, wypalony, nic go już nie cieszy, nie potrafi znaleźć radości w obcowaniu z innymi ludźmi, generalnie wszystko go męczy. Nie umie z siebie wykrzesać radości. Wiara, ludzie, świat, życie, które niedawno go tak bardzo cieszyły, nagle to wszystko staje się jedną wielką męczarnią. Dzisiaj niektórzy porównują acedię do depresji. Słyszeliście o ludziach, być może sami niestety musicie zmagać się z depresją. Dla jednych ta depresja już jest tak silna, że potrzebują specjalistycznego leczenia. U innych ona przychodzi od czasu do czasu albo trwa bardzo długo, że człowiek jest ciągle zmęczony, przewrażliwiony, nie potrafi się cieszyć z innymi i sobą. Taka acedia może dotknąć nie tylko pojedynczego człowieka, ale może się zdarzyć we wspólnocie. Czasem wspólnota może przeżywać takie wypalenie, taki jakiś duchowy smutek. Zdarza mi się być czasem w takich kościołach i w takich parafiach, gdzie na mszy świętej widzę ludzi smutnych, zmęczonych, jakby przyszli na tę mszę z obowiązku. Wychodzą ze spotkania z Bogiem i tak naprawdę jakby nie spotkali Boga, nie spotkali nic, co by ich poruszyło. Wychodzą jeszcze bardziej smutni, albo przynajmniej tacy sami, po prostu zmęczeni. Taka acedia i takie wypalenie, czy mówiąc bardziej współcześnie, jakaś forma depresji, zdarza się też małżeństwom i rodzinom. Oj, bardzo często się zdarza, kiedy małżonkowie są zmęczeni sobą, rozdrażnieni sobą. <clears throat> Kiedy rodzina zamiast cieszyć, być skarbem, być radością, kiedy dom zamiast przyciągać, staje się jakoś dziwnie męczący.
Znacie taką popularną anegdotkę o góralu, który rozwiódł się z żoną. Pytano go, co ta żona, źle gotowała, źle dawała ci jeść? Nie, świetna kucharka. To może nie dbała o dom, nie sprzątała. No nie, wszystko było wypucowane w domu. To może coś złego ci zrobiła? Nie. No to dlaczego się z nią rozwiodłeś? A bo była tak ogólnie męcząca. Taka męcząca, to ją zostawiłem. Jest takie zmęczenie w różnych naszych powołaniach, na różnych drogach, taka nasza acedia czy depresja. I my te rekolekcje próbowaliśmy przynajmniej skupić właśnie na odnowie. Co zrobić, kiedy wypala się małżeństwo? Co zrobić, kiedy brakuje tego ognia w miłości, brakuje tej żarliwości między małżonkami w rodzinie? Wieczorem wczoraj mówiliśmy sobie, jak odnawiać więzi, bo czasem wszyscy dobrze chcą, a coś się psuje pomiędzy. Ale dzisiaj chcemy dotknąć w ogóle tego całego procesu. Skąd to się bierze, że ludzie w rodzinie przeżywają taką ociężałość, zgubili gdzieś taką radość życia, radość ze współmałżonka, radość z dzieci, że to męczy. Wielki święty Tomasz, pisząc i analizując takie dziwne właśnie stany ociężałości czy acedii, wymieniał takie trzy etapy, po których można poznać, po których rozwija się coś takiego. Nazwał te trzy etapy córkami ociężałości. I na początku pojawia się taka pierwsza córka. Córka, którą święty Tomasz nazywa utratą ideałów, utratą ważności, utratą godności, taką utratą sensu, że wszystko traci sens, że wszystko przestaje być ważne. Moje małżeństwo, które na początku wydawało się czymś ważnym, rodzina, żona, mąż, to wszystko fascynowało, było w tym tyle ognia. I nagle się gdzieś zgubiło ważność, poczucie godności, poczucie świętości tego domu, świętości tej drogi. I to jest pierwsza córka ociężałości. Zgubić ideały, zgubić poczucie świętości tego, w czym się jest. Zgubić godność. To słowo dzisiaj chcę w sposób szczególny wyeksponować. I to jest pierwsza taka córka, która przynosi taką ociężałość. A drugą córką ociężałości, mówi Tomasz, jest smutek.
Bo jak człowiek zgubi sens, jak wszystko jest bez sensu, jak zgubi tę godność, to zaczyna być smutny. Nic go nie cieszy. Próbuje jakoś przed tym smutkiem uciekać. Ucieka czasem w aktywność, w pracę. Ile znacie takich małżeństw i rodzin, które gotowe są zapracować nawet na wszystko, ale żeby tylko razem nie usiąść, żeby tylko nie pogadać, nie spojrzeć żonie albo mężowi w oczy, nie usiąść przy dzieciach, zapytać, jak czują się, jak się rozwijają, jakie mają problemy. Ucieczka od tego w aktywność, w pracę, w zajęcia, bo to jeszcze usprawiedliwia jakoś. Innym sposobem zagospodarowania tego smutku wynikającego z tej depresji czy acedii jest poszukiwanie gdzie indziej przyjemności. Jak małżeństwo męczy, jak rodzina męczy, no to trzeba się gdzieś rozerwać. To się szuka jakichś romansów na lewo, jakiejś miłości sekretarki czy kolegi z pracy. No bo jak jest smutno, to trzeba coś z tym zrobić, a zaraz się znajdzie pocieszyciel. A zaraz się znajdzie ktoś, kto cię fałszywie będzie wyciągał ze zmęczenia. Albo inne jeszcze substytuty przyjemności, żeby ten smutek zabić. To jest czasem alkohol, pornografia, użytki, ubieranie się, kupowanie, żeby tylko w tym zmęczeniu jakieś namiastki sztucznej radości znaleźć. I to jest druga córka ociężałości. Smutek. Smutek, który pcha nas w jakieś inne drogi, w jakieś zdrady. I trzecia córka tej choroby to jest małoduszność. Człowiek już jest niedobry dla innych, nerwowy, złośliwy, wszyscy drażnią, roszczeniowy wobec wszystkich, krytyczny wobec współmałżonka. Ta żona to już tylko złe cechy ma, ten mąż to już do niczego się nie nadaje, wszystko źle, dzieci tak samo, nie spełniają oczekiwań. I w takim małżeństwie z acedią dodatkowo pojawia się na koniec ta trzecia córka, która już niszczy wszystko. W tym domu się nie da żyć, nie da normalnie gadać, nie da normalnie przebywać, jest tyle złości, pretensji, kłótni, aż w końcu właśnie, jak ta żona czy ten mąż są po prostu męczące, to się to wszystko rozwala. Jak to wszystko odbudować? Modliliśmy się i prosiliśmy Ducha Świętego, szukaliśmy sposobów, bo to nie jest takie pewnie proste. Ale skoro święty Tomasz tyle uwagi poświęcił tej chorobie, to czy znalazł rozwiązanie?
Dał prostą, choć może trudną radę, że zacząć trzeba od tej pierwszej córki. Zacząć powracać do ideałów, do odkrywania świętości, ważności tego, co jest w tym drugim człowieku. Jedno, jednym słowem do godności. Zauważyliście, dlaczego dzisiaj świat odziera najświętsze rzeczy z godności? Bo jak się czemuś odbierze godność, to już zostaje tylko smutek, bezsens i małoduszność. I dzisiaj świat sam sobie odbiera godność. Pierwsza przestrzeń odebrania tej godności to jest życie. Życie jest święte, mówiliśmy. Życie jest od Boga. Nie my decydujemy o tym życiu. Ale świat nam dzisiaj mówi nie. Jak się dziecko poczęło nie w porę, jak jest chore, to wolno je zabić. Nawet krzyczymy o prawo do decydowania o życiu, bo jak jest chore, to co to za życie? Jak jest człowiek chory terminalnie, staruszek, który już jest nieuleczalnie chory, to po co ma się męczyć? Zaproponujmy mu eutanazję. I to jest odarcie życia z godności. Jak życie nie jest święte, to można zabijać. Jak życie nie ma takiej bezwarunkowej wartości, to można decydować, kto ma prawo żyć, kto nie. Ale ja i ty jutro możemy być w takiej sytuacji. Ja jutro mogę być nieuleczalnie chory. Ja jutro może mogę siedzieć na wózku inwalidzkim. I co? I moje życie będzie bez godności? I moje życie nie będzie warte świętości? To jest cena odarcia życia z godności. To odarcie życia z godności przychodzi nawet przez tak wydawałoby się niewinne rzeczy, jak mała pigułka antykoncepcyjna. Dlaczego Kościół się na nią nie godzi? Dlaczego ciągle nie daje przyzwolenia? Bo tu nie chodzi o pigułkę. Tu chodzi o godność człowieka. Czy człowiek ma się rodzić z miłości? Czy człowieka można wyprodukować w, produ- w probówce i jest jak rzecz, jak produkt? Jest cała dzisiaj mentalność antykoncepcyjna, czyli antyżyciu. Tak, seksualność tak, ale broń Boże, żeby z tego życia nie było, bo ta nam przeszkodzi, zrujnuje plany. Ludzie lubią Leśniów, dlatego że Leśniów jest miejscem błogosławieństw. Bo tu w Leśniowie uczy się ludzi mówić, że jak kobieta ma w swoim łonie człowieka życie, to to nie jest ciąża, ale to jest błogosławieństwo. To dziecko to nie jest coś, co ciąży, Bo to jest właśnie odarcie z godności. Człowiek nigdy nie może ciążyć, bo ma godność. A zobaczcie, co my ludzie robimy ze swoją godnością. Doczekaliśmy czasów, że ludzie paradują po naszych ulicach, obnażając się, bezwstydnie robiąc rzeczy, które są niegodne człowieka. Odarto nas ze wstydu. Odarto ludzi ze wstydu. Pokazuje się dzieciom, młodzieży rzeczy, które z człowieka robią przedmiot. Z ludzkiego ciała robią tylko potrzebę fizjologiczną. A jak się człowieka ode, odbierze mu godność, to już zostaje tylko smutek. A co się dzieje z rodziną? Widzieliście kiedyś taki serial w telewizji, który by pokazywał piękną, wierną rodzinę z pięknymi, dobrze wychowanymi dziećmi, który by pokazał świętość, nierozerwalność rodziny? Nie. Trzeba ciągle tłuc przedefiniowanie rodziny. Że rodzina to jest względna rzecz. Że małżeństwo wcale nie jest święte. Można je rozwalić w każdej chwili. Że nie trzeba brać sakramentu, żeby czasem nie uświęcić tego małżeństwa. Ale jak się małżeństwu i rodzinie odbierze świętość i godność, to ono już nie jest ważne. To już nie ma o co walczyć, bo walczy się o to, co jest ważne, co jest godne tego. A jak odarto rodzinę, małżeństwo, człowieka, życie z godności, to już życie nie jest święte. Nic nie jest święte. A święty Tomasz mówi, żeby nie wpaść w tę acedię, w tę depresję, w ten smutek i zmęczenie życia, to trzeba mieć ideały, godność. I o tym też mówi dzisiaj Słowo Boże. Pewnie trudno to zauważyć, ale usłyszeliście, że w sercu jakby tego słowa, tych trudnych wymagań Jezusa, jest takie prawie potrójne Jego mówienie: ten, kto tego nie czyni, nie jest mnie godzien. Stracił godność. A jaką godność stracił? Dziecka Bożego. Stracił w sobie coś, co jest najwyższym źródłem godności w nas. Boga w sobie. Bóg przychodzi do nas, żebyśmy my, grzesznicy, byli godni, czyli zdolni do rzeczy wielkich, wspaniałych, do miłości wiernej, do wspaniałej rodziny, do małżeństwa nierozerwalnego, do dobrych rzeczy, żebyśmy byli godni. Przed Komunią Świętą powiemy, przyjmując Jezusa: Panie, nie jestem godzien, ale przyjdź do mnie, a wszystko będzie zdrowe. Ta godność, którą Ty mi dasz, będzie wielka i ona mi pozwoli robić rzeczy wielkie. I dlatego Jezus mówi, żebyśmy robili wszystko, żebyśmy byli godni Niego, bo wtedy my mamy boską godność, a nie byle jaką.
Bo jeżeli w każdym człowieku jest Bóg i patrzę na każdego człowieka w jego boskiej godności, to to jest źródło szacunku, miłości do niego. A jak człowiek jest kimś przypadkowym, bez godności, nieważnym, który dziś żyje, jutro można go zabić, to jak tu go traktować? To jest pierwsze słowo, które Jezus mówi. Nie jesteście mnie godni, jeśli nie ma mnie w was. Nie będzie dla was, w was mojej miłości. Uderza nas też to, to takie stopniowanie, jak Jezus mówi, bardziej mnie kochajcie. Bardziej mnie kochajcie niż swoje dzieci, niż swoich małżonków, bardziej niż swoich ojców i rodziców. Ale jak Pan Jezus mówi, to bardziej mnie niż innych, to nie mówi, że innych mamy nie kochać, a wręcz przeciwnie, jest w tym jakaś tajemnica miłości. Jak bardziej będziesz kochać Boga niż swoich rodziców, to ostatecznie rodziców też kochać będziesz mądrzej i po Bożemu, a nie po swojemu. Że jak się zestarzeją, rozum stracą, zachorują, to ich nie zostawisz, bo są trudni, bo są problemem. Bo jak będziesz w nich widział Boga, to będziesz ich traktował z szacunkiem. Bo jak będziesz bardziej kochać Boga niż swoje dzieci, to będziesz mądrzej kochać swoje dzieci. Nie zawłaszczać swoich dzieci. To nie będziesz nakładać na dzieci swoich ambicji, swoich projekcji. Będziesz kochać swoje dzieci takie, jakie one są, z taką inteligencją, z takim temperamentem. Nawet jak są chore i niepełnosprawne, to są cenne, bo mają godność dzieci Bożych, bo Bóg je kocha. I dlatego jeśli Jezus mówi bardziej, a jak mieć tą godność, być godnym Jezusa? A jak kochać bardziej? W pierwszym czytaniu mieliśmy taki przykład rodziny. Prorok Elizeusz odwiedzał do, od czasu do czasu pewną rodzinę, małżeństwo. Dowiadujemy się z tego tekstu, że właściwie to była bogata rodzina. Nie brakowało im pieniędzy. Jak prorok przychodził, to ona suto zastawiała stół, otwierała gościnne pokoje. Ale prorok zauważył, że mimo, że tam są pieniądze, że mimo, że tam jest pełno jedzenia, tam nie ma życia. Tam nie ma życia. Znacie takie rodziny i takie domy, gdzie po ludzku jest wszystko, ale tam nie ma życia. I ta kobieta zrozumiała, że nie wystarczy tego proroka zaprosić od czasu do czasu, że nie wystarczy zrobić miejsce dla Pana Boga na godzinkę w niedzielę i od Wielkiego Święta, ale trzeba, żeby ten Pan Bóg zamieszkał w naszej rodzinie na stałe.
I dlatego ona już nie gościnny pokój, nie jakieś spotkanie, jak z księdzem na kolędzie przez parę minut, ale ona przygotowuje w swojej rodzinie pokój. Pokój dla tego męża Bożego, dla Boga mówiąc bezpośrednio. I to jest to rozwiązanie. Jeśli będzie taki pokój na stałe w twoim sercu, w twoim małżeństwie, w twojej rodzinie, to Bóg pozwoli ci odzyskiwać godność. To Bóg nauczy cię kochać bardziej niż twój egoizm, niż twoje nastawienia. Tylko niech Bóg zamieszka, pozwól Mu. Zobaczcie, dlaczego autor biblijny wymienia te wszystkie miejsca w tym pokoju. Nie dlatego, żeby powiedzieć, jaka ona jest hojna, bo łóżko mu przygotowała, stół mu przygotowała, lampę, krzesła, wszystko. No tak, wyposażyła pokój. Ale każde z tych rzeczy jest przedmiotem naszej aktywności, w której chce Bóg być. I w łóżku chce być, żeby tam nie było nieczystości. I przy stole chce być, żeby tam nie było kłótni, pijaństwa, żebyśmy byli razem. I przy lampie, żeby ona oświetlała nasze życie. Jak zrobisz miejsce Bogu, to staniesz się dzieckiem Bożym. To odkryjesz swoją godność, ważność życia, ważność drugiego człowieka, świętość małżeństwa, świętość rodziny. A tylko tak da się uzdrowić z acedii, ze smutku, z depresji. Bo jak ci świat obedrze wszystko z godności, że już życie mało ważne, że rodzina już nie taka najważniejsza, że małżeństwo to może być na chwilę i nie jest święte. Jak już nic nie jest ważne, to zostaje smutek, małoduszność i zmęczenie. A Bóg chce ci powiedzieć, że cię kocha, że kocha twoją rodzinę, kocha twoje dzieci, kocha twojego współmałżonka, że jesteśmy dla Niego ważni i cenni i On jest źródłem tej uzdrawiającej godności. Pozwólcie Mu zamieszkać w swoim domu.